Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Podążając tropem magicznych chwil, udamy się dziś na rubieże rzeczywistości. W kolejnym odcinku poświęconym magicznemu znaczeniu czasu opowiem Wam bowiem o wyjątkowej roli przedświtu, zwanego także bladą godziną. I naprawdę sądzę, że warto wstać na czas, aby móc doświadczyć jej tajemnicy, a także skorzystać z jej wyjątkowych błogosławieństw. Ruszajmy więc. Nasza wyprawa rozpoczyna się w cieniu, okryta jeszcze mrokiem odchodzącej nocy. Na zachodzie żegna nas złocisty księżyc, powoli znikający za poszarpaną kurtyną drzew. Jest on znakiem cofającej się ciemności i końca praw nocy. Na wschodzie niebo powoli rozjaśnia łuna zbliżającego się wschodu. Początek nowego dnia. Słońce nie jest jeszcze jednak widoczne. O tej porze jest też zimno. Jest to bowiem najchłodniejszy moment doby. Nie przeszkadza to jednak ptakom, które już wyczuwają nadejście nowego dnia, obwieszczając to swym kląskaniem. Ta specyficzna chwila, utkana z głębokiej ciszy i ptasich głosów, zdaje się być zawieszona gdzieś poza światem, a jednocześnie pełna oczekiwania. Jest momentem pustym, zagadkowym, nieokreślonym. Niwą, która oddziela panowanie nocy i dnia. W tym sensie, jako moment mediacji, stanowi w zasadzie czas, który nie należy do nikogo. Chwilę, w której znika słońce i księżyc, co jednocześnie oznacza zawieszenie władzy zarówno sił ciemności, jak i światła. W tym znaczeniu więc przedświt nie jest jedynie pewną czasową linią demarkacyjną, oddzielającą noc i dzień, lecz także momentem leżącym niejako poza wszelkimi prawami. Chwilą pierwotnego bezczasu, przed wyłonieniem się jakichkolwiek zasad i prawideł, które kierują cyklem natury. Światło, które objawia nam się o tej porze, nie wynika z bezpośredniej obecności słońca. Jest blade, można powiedzieć bezkrwiste, w pewien sposób upiorne. Zmienia znaną nam przestrzeń, sprawiając, iż staje się ona tajemnicza, zagadkowa i obca.
Nic dziwnego więc, że blada godzina, ten czas bez czasu, jest momentem o ogromnym magicznym potencjale. Wrotami do wieczności, a więc i do pierwotnego sakrum. Zaciera ona granicę między widzialnym i niewidzialnym, sprawiając, że świat subtelny łączy się ze światem materii. I w żadnym innym momencie doby nie jest tak łatwo napotkać na manifestacje duchów. Ich obecność jest tutaj wręcz namacalna, a wrażenie, że nie jesteście sami, towarzyszy mi ciągle na tych krętych ścieżkach. Jak każda liminalna chwila, taki przedświt jest czasem przemiany. Duchy nocne powracają do swych miejsc zamieszkania. Duchy dzienne budzą się. Oba ich rodzaje przemierzają ziemię. Ale jest i trzeci tych istot, które możemy spotkać w tym czasie. To te, które nie należą ani do krainy słońca, ani do sfery księżyca. Dziwaczne i tajemnicze istoty, żyjące poza prawami i cyklem natury. O tej porze objawiają się one, a spotkania te mogą mieć nadzwyczaj nieoczekiwany przebieg. Dawniej ludzie na wsiach często więc lękali się zostawać samemu w tym czasie. Z uwagi na te wędrówki duchów, także przejścia do innych światów są w tym czasie otwarte. Dopóki oczywiście nie padnie na nie promień słońca. Można to z powodzeniem wykorzystać w kunszcie, jeżeli tylko umie się znaleźć takie lokacje. Jedną z nich jest na przykład ta wierzba o wielu rozłożystych pniach. Być może pamiętacie ją też z odcinka o kowenie nocnego ognia. Takie miejsca i odprawiana pora są oczywiście doskonałym czasem do wykonywania wszelkich rytuałów. Pozwalają one łatwo nawiązać kontakt z niewidzialnym królestwem. Umożliwiają zarówno wzywanie duchów, jak i kroczenie pomiędzy światami. Tutaj wykorzystuję dym jako nośnik magicznej intencji, która pozwala mi otworzyć tego rodzaju przejście i tworzy stabilne połączenie pomiędzy jedną a drugą stroną. Pojawiające się o bladej godzinie mgły posiadają zresztą bardzo podobną moc.
I choć nie zamierzam tutaj zdradzać wszystkich sekretów krętej ścieżki, powiem, że wiele można się nauczyć z tego rodzaju obcowania ze światem subtelnym. W czarostwie tradycyjnym tego rodzaju praktyki są absolutną podstawą. Często więc zrywamy się przed świtem, by wędrować samotnie. Wiele naszej wiedzy i mocy zdobywamy właśnie dzięki temu. W kolejnym miejscu zapalam trzy białe świece. Robię to na ścieżce, która przecina miedzę. W ten sposób tworząc pewną szczególną lokację, stanowiącą coś w rodzaju rozstajów duchowych. Fizyczna droga używana przez ludzi przecina tutaj miedzę, która jest przecież traktem duchów. Jest to więc bardzo dobre miejsce do spotkań ze zmarłymi, zwłaszcza że w pobliżu znajdują się resztki zrujnowanego obejścia. Duchy jego właścicieli wciąż jednak dbają o tą ziemię, o miejsca, które kochali nad życia. I także chętnie odpowiedzą na moje wezwanie. Warto, myślę, również wspomnieć, że przedświt posiada w sobie ogromny potencjał kreacji. Jest on zapowiedzią nowego dnia, a więc i nowego początku, nowego życia. Wyłania wokół nas kształty mgliste i nienazwane, które następnie powoli stają się elementami naszej codzienności, obserwowanymi w blasku słońca. W magii więc jest to szczególnie dobry czas do tkania czarów związanych z tym, co chcemy powołać do życia. Warto w nim również rozejrzeć się za różnymi magicznymi składnikami. Ta ostatnia uwaga odnosi się zwłaszcza do magii wody. Przedświt jest czasem, w którym zdobywamy rosę, jak i milczącą wodę. O obu z nich zresztą opowiadałem Wam w czasie naszych wcześniejszych wypraw. Polecam być może przypomnieć sobie te odcinki. Blada godzina jednak jest także porą zbierania ziół. Ja niewiele mogę co prawda zerwać o tej porze. Wiosna wciąż bowiem jeszcze jest w zalążku. Jest jednak pełnia i szkoda marnować tą chwilę. Ograniczę się więc do młodej pokrzywy, która wcale jeszcze tak mocno nie parzy. Zwykle robię z niej po prostu nalewkę. Jest ona świetna zarówno jeśli chodzi o zdrowie, jak i o oczyszczanie z klątw. Zbiorę kilka liści poziomki leśnej, zanim wypuści kwiaty. Teraz bowiem mają one największą moc. A tutaj napotykam na zawilec gajowy, który niedługo rozkwitnie w pełni. Nie zbieram jednak tego, czego nie potrzebuję. Zostawiam go więc w spokoju.
Warto pamiętać, że ta szczególna pora pozwala nam schwytać i zachować najczystszą moc wody, ziół czy innych elementów, które zbieramy, zanim wzejdzie słońce. Dobrze jest później także ukryć je przed jego wzrokiem, gdyż mogłoby ono unicestwić tą szczególną, ale i bardzo delikatną moc. A jeśli o słońcu mowa, to ukazało właśnie ono swą twarz, kończąc naszą mglistą wyprawę pośród niesamowitości. W rozumieniu magicznym moment wschodu rozpoczyna bowiem nowy dzień, a więc i symbolizuje powrót normalnego czasu. W duchowości ludowej to właśnie wschód słońca oznacza zwycięstwo światła nad ciemnością. Dla czarownika jednak jest to chwila, w której subtelne moce wycofują się. Ja więc także pozwolę sobie pójść za ich przykładem i skieruję się już w stronę domu. Idąc szybkim krokiem przez las, staram się korzystać z ostatnich chwil cienia, chroniącego jeszcze tu i ówdzie ziemię przed wzrokiem dziennej gwiazdy. I tutaj właściwie kończy się nasza przygoda. Jeżeli jednak spodobała Ci się ta wyprawa z czarownikiem, pamiętaj, koniecznie daj łapkę w górę. Nie zapomnij też o subie. Wszystkich zainteresowanych moją pracą zachęcam też do kupienia książki Smoczy Skarb Vademecum Czarostwa Tradycyjnego, której autorem jestem. Link znajdziecie w opisie filmu. Przypominam także, że istnieje opcja wspierania kanału Kuchni Czarownika, która daje dojście do unikalnych materiałów z mojej pracy magicznej. Możecie też oczywiście skorzystać z Kup mi kawę. Na wszystkie komentarze, jak zawsze, bardzo chętnie odpowiem. No a teraz już dziękuję Wam, no i do następnego zaklęcia!